Siema, witam was w kolejnym odcinku z Zielonki. Sobie teraz weźmiemy i odstawimy nasz siewniczek, bo stał sobie w polu długo i musimy odstawić go, żeby też był jakikolwiek porządek na tym gospodarstwie. I za chwilę jedziemy odebrać nowy nabytek. I odpięte. A z tym kultywatorem naprzód to sobie zostanę. Tu sobie zaparkuję ciągniczkiem. I dobrze. I teraz idziemy po auto, jedziemy odebrać nowy nabytek, który dzisiaj odbierzemy sobie od pana Marka. Kupiłem go za dziesięć tysięcy. I sobie teraz wycofamy tu. I jedziemy naszą Skodą. A nic nie jedzie, jedziemy sobie. I skręcamy. I tutaj stoi nasz Władek, którego sobie kupiłem. Ale przed tym, jak kulturalny człowiek, trzeba sobie tutaj zaparkować. I idziemy go oglądnąć. Trochę krzywo, ale po polsku, jak to się mówi. O, tutaj nawet już nawozy przyszły. To dzisiaj możemy nawozić też. To oglądnijmy sobie ten ciągnik. Jak widzimy, odmalowany jest ładnie. Osłon na akumulator nie ma. Jak tu to wygląda? No ładnie wymieniana pompa jest. Są tu. Tak, są hydrauliczne podnośniki, więc dobrze. No i fajny ten ciągnik się udał. Mamy dwa obciążniki po dwadzieścia kilo. Teraz sobie wejdziemy do środka i odpalimy go. Jak to tu wygląda teraz? Mamy tutaj skrzynię biegów, ręczny. Gaz oczywiście y, też ręczny i nożny. Ładnie, ładnie to wygląda. No to pojedziemy na nasze gospo.
Witaj, młody, ale żeś se brykę kupił. Tam później oglądnę, co do remontu idzie, a jak wałek masz, to jedz tam nawozy zasiej.
I teraz sobie wyjedziemy tutaj widłakiem. I sobie cofamy. I bierzemy nasz rozrzutnik. Dobra, ładuje się. I już się nasypało. To sobie cofamy. I wsiadamy do naszego Władka. Podnosimy. I jedziemy. Już nie wiem, który raz tu przejeżdżam.
Ale żem się rozpędził siedemnaście na godzinę. I teraz od góry trzeba nawozić. Nie wiem, czy nie będę musiał drugą, drugi raz jechać, ale nie, bo jeszcze mam czterdzieści trzy procent. I tutaj zaraz nawrotka. Mm, mm, mm. Już się znowu rozpędziłem. I gotowe, zasiane. To teraz wracamy na gospodarstwo.
I gotowe. A tego Władka możemy sobie postawić tutaj w tym garażu, co stoi auto. Bo i tak tu jest bardzo pusto. I gotowe. Tylko muszę sobie nad nim przejść. I to jest już koniec tego odcinka. Nara.